All heads are bowed in silence to remember her last sentence. She answered him, knowing what would happen. Her last words still hanging in the air.
To co, lecimy?
A bierzesz jakiś pistolet?
Nie, idę, idę tak, z pałką.
To ja też zostawię, przynajmniej jeden będzie w chałupie.
Wiesz, jakby, jak będzie więcej ten, yy, więcej ammo, to wtedy zaryzykujemy.
Tu mi skurwysyny wyjebały.
Gdzie, z której strony mówisz?
No tu z boku.
Aha. Cyk, cyk, cyk i... I od góry wla wlazły, tak? Bo tam dachu nie miałeś, czy jak?
Nie, tu z boku jest od...
Czekaj, nie z tej strony patrzę chyba.
Nie z tej strony, o. o.
A, tutaj. No ta, centralnie. <coughs>
Dlatego ani nie stawiam tam ściany.
No nie, nie, nie wstawiaj, bo to dalej będzie ich kusić, bo tak to będą myśleć, że sobie wiesz, cały czas tam siedzisz. Zobaczymy chyba, że tam ktoś cały czas kampi kuźwa w tym miejscu. Hmm.
Tu z tego małego domku widziałem, się paliło. Jak wcześniej grałem.
Mhm. Ale to też jest jakiś świeży domek, no.
No.
Widać coś przez ścianę. A, bo to jest otwarte. Jedne są otwarte, a to są... <coughs> No nic, dobra, czekaj, yy, tędy. Droga już jest. Tu jest ta klitka.
Będę musiał poświęcić taki jeden dzień, a potrolić na te czerwone tak perfidnie.
Mhm. Mhm. Tylko to właśnie trzeba trochę tej amunicji uzbierać. Ja też tak bym skakał po nich cały czas, tylko że nie masz czego strzelać. No zobacz sobie ten, ja idę tu.
Nic nie ma.
Hmm. Ktoś tu musi krążyć cały czas. Tutaj też paczka zebrana.
Ta. Muszą krążyć. Idę zobaczyć, czy tu się z daleka czegoś nie widać, jakiegoś innego hangarku. Powin-, wydaje mi się, że coś powinno niedaleko też być, ale... Nie, chyba nie tu.
Kamienie są, pełno kamieni leży poniżej.
To idę lutować tak samo. Siema, halo, hej. Siema. Masz mikro? Słabo cię słychać strasznie. Słabiutko, słabiutko.
Muszę uciekaj, bo nie mam żarcia.
Jest ziomek i lutuje mój kamień.
No to czepnij go.
Nie, dzisiaj będę sympatyczny i miły. Słabiutko cię słyszę, prawie w ogóle. Ty no, jak, jak ten koleś wali kamieniem w drzewo, żeby zdobyć y, patyki, to, to na pewno nie będę go zabijał. Ole, jaka chata, ja pierniczę. To jest człowieku... Wow, tu się wchodzi. Ale chyba z luto... Nie, nie wiem. Co to jest? Szok. Masakra.
Czemu? Fajna, fajna, fajna chałupa?
No ja ci to, ja ci to muszę pokazać. Takie coś, ale... Tak, ale znaczy... Ale ja nie wiem, czy to stoi na wodzie? Nie, tam jest jakiś ten. Ale no, no szok. Cieniutkie, no nie wiem, co to jest. W tym momencie jestem zdziwiony. Takiego czegoś nie widziałem. Tak wiesz, taka miejscówka jest totalnie... Wygląda na to, jakby te, ten, ten, ta cała podstawa, ten jak to się mówi, fundamenty były na wodzie.
Fundamenty?
O. To nie wiem, czy to przez to, że tam jest tak płytko, czy jakoś. Może. Dobra, trzeba wracać, bo ciemno się robi.
Ja stoję w miejscu.
Ktoś tu łazi. No. Słychać go.
Mm.
O. No nie, nie wesoło. No to wiesz, kuźwa, to światło widać chyba strasznie. Dobra, robię ammo. Zaraz zobaczymy, ile wyjdzie tych dziewięć milimetrowych naboi.
To tak, że się nic nie, nikt nie odezwał ani.
Coś cicho.
Mhm. I to jest najgorsze. Pach, osiemdziesiąt trzy pociski, super. Dobra, porozkładamy materiały. Zaraz się... Jeszcze się wypala, to niech się wypala. Mhm. Że my się nie podusimy, kuźwa, w tym.
<laughs> W końcu dziury są w tych deskach.
Mhm. I co? Gotowy?
Ja? To gdzie idzie?
Buty byś założył. <laughs> Ja myślę, że możemy iść tak. Najpierw tam dziewczę jeszcze zobaczyć i na te nasze czerwone zwierzaczki na drodze.
No.
Kuźwa, zmrok będzie zaraz. <coughs> A może się nikt nie będzie kręcił. Co ty od góry zaczynasz? Aha. Bo to tylko takie wejście będzie.
No tam będzie tylko wejście i zejście na dół.
Mhm. Mhm. No, drewko leży. Do pieca będzie. Dobra.
Tu ma tą fajną chałupę z tyłu też taką właśnie. Że mu tam nic nie wsadzą, nie wysadzą tego praktycznie.
Mhm.
Ciemno się robi.
Będziemy się skradać po cichu.
To ty tam się latarką bawisz?
Nie, nie, nie.
Bo raz ciemno, raz jasno mi się robi.
A, bo to ja też mam takie, jak coś z teksturami się tak dziwnie dzieje.
Co masz?
Czekaj, bo to z drugiej strony jest skrzynka, jeżeli coś. Oczywiście nie ma skrzynki.
O, tabletki na radiację.
Mhm. Dobra, idziemy na prosiaki.
Ciemno już.
Mhm.
Coraz ciemniej. Muszę odpalić program.
Ja mam, posłużę się moją wspaniałą latarką. Mam nadzieję, że wszyscy grzecznie śpią.
No.
Nikt mnie tutaj nie będzie próbował zaatakować. Ale jeszcze wyłączę. Też nie, chociaż to już powinienem włączyć. Słabo widać. To jest chyba fabryka. Nie, to jeszcze drzewa, kuźwa. No to jest cały czas ta sama droga, nie?
Ja, tak, tak. Ale jeszcze komina nie, nie widzę.
No bo ona tu zakręca, my wtedy zawsze na skuśkę biegliśmy jakoś. <coughs>
O, faktorkę już widać. I zwierzątka też są.
Mhm. No to o to chodziło. Ale głośno.
Naboje do M trzy, naboje do M cztery i pięć sztuk do tego. dziewięć milimetrów.
Galotki.
Same żarcie.
Uuu, już coś. I teraz buciki. Się po ciemku nie mogę w to mięso trafić. Lag jest?
No chyba tak, bo strzelam, kurde, a on stoi.
Tak, bo nie mogę broni wymienić. Nie mam tutaj jasno, gdzie jest tam gra. Pewnie mi zaraz zniknie ten wielki czerwony niedźwiedź. Wow, wow, wow. Dobra.
Zaś żarcie.
Tamten co?
Panie niedźwiadku. Yy, piękna skrzyneczka niebieska.
O, pięknie.
To wszystkie? Zwierzaczki.
Lecę, lecę jeszcze do tego. Znaczy jeszcze tu będą z boku, tu polecę jeszcze potrolić.
Aha. Czekaj, czy ja mam coś do picia? Kuźwa nie mam, bo już mam czterysta radiacji, odsunę się trochę.
To odsuń się, ja ci zaraz dam wodę.
Mhm.
Proszę. Trochę prochu i potrójna skrzyneczka.
O. Muszę znaleźć takie miejsce, żeby... Chyba maleje radiacja, tak? Maleje, dobrze.
No ja już biegnę. Tabletki ci mogę dać.
Nie, no teraz nie potrzebuję, bo i tak chyba wracamy, nie?
Znaczy tu ja tu idę jeszcze z boku.
Aha, tu jeszcze są, no to dawaj. To prowadź.
No czekaj, masz butę, wodę.
Wodę, wodę, wodę. Lapnę sobie.
Łapnij sobie.
Mmm, pyszne. Dobra, gdzie ty mi biegłeś? Aha, dobra.
Widzisz mnie?
Widzę ciało. Tu jest dom. Uuu.
Jeden zdech. Nie wiem, czy zaś jest lag.
No właśnie, kurde, bele, co się dzieje z tą grą? O, tak, był, był lag.
To ty?
Teraz biegną. Dobra, zbieramy to szybko, nie?
Ja bie...
Tabletki znalazłem. Masz tam jakieś?
czternaście metalu. Puszka żarcia.
Żarcie. Batony jakieś. Czekoladki.
I hełm.
Bierz, bierz, bierz. Nie ma żadnej skrzynki? Chyba nie ma.
Znaczy już wziąłem.
Dobra.
Ale jak już jestem, to tutaj zaraz za ścianą są dwie. No.
Też.
Ten i tabletki na radiację. Tak, i pięć sztuk naboi.
Hm.
Nieźle.
Mm.
<coughs>
Trochę prochu.
Czekam, bo mnie zaraz dopadnie. Radiation. O, już mnie tam delikatnie kopie, ale to z tym sobie poradzę. To jakieś drewno jeszcze niedaleko. Poczekaj, poczekaj. To strzela. To strzela.
Nie ja.
Zabił mnie z M cztery. Jan. Fucking shit. Kuźwa. Hmm, dupek jeden. A miałem wyłączoną latarkę, musiałem z daleka widzieć. Znęca się nad zwierzętami.
No.
Co ty siekierkę masz, tak?
Mhm.
To jedź od razu, przelutuj tutaj to wszystko, już będę świecił. Jeszcze przez dziewięćdziesiąt sekund. No zaraz powinien ten księżyc, widzę, że schodzi na dół, także zachodzi. Tam jest jakiś, a to jeleń.
Zaś lak.
<laughs> Nieźle. O. Wow, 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 wow. Okej. Tylko teraz nie wiem, w którą stronę trzeba biec.
Mm. Tu. A to jeleń.
Hmm.
A tu kamień.
To pukaj kamieszek. Tam jest drewno.
Gdzie?
Tu, tu, tu chodź.
No, widzisz. Tam dalej też chyba jest.
Drugie, tak, tak.
Zaraz mi się skończyło, już jest na żółto.
To ci dam mojego haczetkę, mam dwie. Tylko że zaraz mi się skończy światło, ale chyba wstaje dzień.
O, już mi się skończył.
E, już kliknę. No, proszę bardzo. Prezencik.
No.
Świeżo naprawiana. O! Światło światło.
Ciemno jest?
No, czekaj. Tu gdzieś tu jest. <laughs> O. Wymiana.
Kurde, ja żarcia nie mam. Muszę tu gdzieś pójść.
Znowu nienajedzony znowu żeś przyszedł.
<laughs>
Kuźwa mać.
Czekaj, tu se zaraz zrobię. Nie, tu.
Dobra, zgaszę to, bo się dzień robi, nie?
Mhm.
To widzę kamień tam daleko. I tu.
No tak, jak będziemy wracać, to spróbuję ten.
No ale ja muszę sobie...
A, to musisz papu zrobić.
No tu było.
Ognisko.
Tu było ognisko.
Idę zobaczyć na te zwierzątka. No tu jest drewno pod tym, pod drzewem. O, fucking shit.
No.
Czar czarny to był wilczur, a ja nie mam apteczki.
Uuu.
Masz apteczkę?
No.
Tylko ja teraz cię nie znajdę chyba.
W tym domku jestem.
Kuźwa mać. Ja pierniczę i umrę z głupoty.
Jestem tak jakbyś... No to w tym domku, tak mniej więcej na środku od tyłu. Wyszłem na zewnątrz.
No i widzę cię, widzę cię, ale to musisz szybko, szybko wyrzucać ją. Ja pierniczę, gdzie ona jest? O fuck. <laughs> Udało się.
He.
O shit. A to tu masz taką kanciapę swoją.
Nie. Nie.
Tak widzę, że grillujesz tutaj tak.
No bo wiedziałem, że, no wiedziałem, że tu jest ognisko, no nie będę leciał do domu.
Jakby, jakbyś był u siebie. Jasne, ja idę ten, ja idę po tego kuźwa.
Teraz mogę zabrać to wszystko już.
Po tego ciula, co mnie ugryzł, kuźwa, bo tam jego mięso zostało.
No.
Chodź tu, paskudny wilku. Leżysz, kuźwa.
Ja lecę się nażyć tej radiacji.
Czy ja mam jeszcze amunicję na ten? Mam, na kilka zwierzątek mam.
Żeby wysrało dwie te niebieskie skrzynki.
Mhm, albo jakąś ładną, ładny papierek.
Albo ładny papierek. Lepiej fundamenty metalowe.
Ojej. Znaczy właśnie nie wiem, czy to jest z osobna każdy element metalowy, oni, wiesz, to będzie, czy to będzie po prostu ogólnie jako, jako metal odblokowane i można wszystko robić metalowe od razu.
Nie wiem, chyba jako ten... Os pojedynczo chyba.
Pojedynczo? Hmm.
Ale nie jestem pewny, nie dam głowy uciąć.
No ja też właśnie nie wiem, bo widziałem nieraz, jak ktoś budował, ale nigdy się nie spytałem. A szkoda, ale to nic.
Co mamy?
Dobra, widzę pierwsze czerwone zwierzątka.
Trochę metalu. Zaś holo.
Mhm.
Już tradycyjnie.
Chodź, niedźwiadku, chodź.
Puszka.
Co masz dla mnie? Dla mnie masz amunicję. O, bardzo ładnie. Zaraz ci go tu oskurujemy. Następny. Następny będziesz. A w kolejności ty.
Taka fajna duża skrzynka pusta.
Co jeszcze z tyłu? Nie. Chyba te wilki tak szczekają dziwnie.
Zaś trochę metalu i...
Paper. Mój drogi, co tu mamy? Laser sight. Oczywiście naumiany jestem tego, także...
Też jestem.
No i kolego, kolego, gdzie ty uciekasz? Tutaj chodź. Chodź, do ciebie też się znajdzie. Ręka sprawiedliwości.
Same te smelt. Te woreczki małe.
Hmm. O, skrzyneczka. Jesteśmy na dobrej drodze.
O.
Żeby znowu mi tu jakiś pajac nie przyszedł. Ile mam ammo? Dobra, jeszcze na tych dwóch starczy. <clears throat> Chodź, piesku, chodź. Kask zaraz zakładam na głowę.
Zaś. I sześć prochu.
Obudź się. O. No, no, no.
No, dawaj, dawaj. Cztery naboje dziewięć milimetrów. I trochę śmieci.
Mhm, buciki. Jeszcze mam siedem naboi.
Sporo.
Na ostatniego niedźwiadka.
O, pistolet znalazłem. Z pięcioma tymi.
No to nieźle. No ja można powiedzieć, że się ubrałem za te, przy pomocy zwierzątek. Dobra, wracam. Wracam, bo nie mam już ammo. Może jakieś kamiusz, kamyszki zlutuję po drodze. W każdym razie nie było źle. A jest nasza skrzyneczka ukryta jeszcze? Ciekawe, idę zobaczyć.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma już. A, znikła.
Mm.
Jelonek tu jest.
Szybciej, bo mnie bije.
To cię bije?
No radiacja.
A.
Muszę uciekać.
Kuźwa, znowu pies. Ja pierniczę. Nie no, jak mnie teraz ugryzie, to już po mnie.
Mam bandaże w razie W.
Ja spierniczam, w dupie mam to. Czekaj, poczekaj. Tu jest niedźwiedź, też tym bokiem trzeba iść. Czy to był kamień? A.
Tak, ja oczywiście na to zmarnowałem apteczkę, bo jadłem surowe mięso. Kuźwa, tak mi się śpieszyło do jedzenia. Patrz jaki zawzięty, jeszcze goni.
Hm.
Kurde, miałem jeszcze w tą drogę, w tą ulicę skręcić tam i zobaczyć, czy tam się coś nie zrespiło. Hmm, zrezygnował, dobra. Tu jest kamyszek. Kuźwa, te niedźwiedzie. Gdzie to te niedźwiedzie się tu... To gorzej jak króliki się rozmnaża chyba. Dobra.
Zaślak.
I jesteśmy w domu. <coughs> Mówisz, że laguje znowu?
Mhm.
Nie wiem, ja na razie idę, tego nie czuję, ale pewnie zaraz mnie cofnie.
Bo kamienia nie mogę stłuc.
No. Tak, ja nie mogę machnąć tym. Kuźwa, no masakryczne są te lagi na tym serwerze.
Tak, kamień przy, kamień przy kamieniu. I, miś, i misiu w krzakach.
Tak? O. No ja czekam tylko. Ty, gdzie, gdzie mój dom? Gdzie ja poszedłem? O, ty, nie ma mojego domu.
Jak nie ma.
<laughs> Taki lag, że nie ma mojego domu.
Tak?
Ej, ja pier... Nie ma mojego domu. Ej, odlagujcie tą grę. Ty, no stary. Idę sobie, idę, patrzę, kuźwa, co jest.
No, tradycyjnie.
O, dead, wywalony.